No a więc tak, mój film wczoraj, który został opublikowany na moim YouTubie, został zdjęty, bo użytkownik E__S postanowił go zgłosić. Na początku poruszymy sobie kwestię pierwszą. Dlaczego w ogóle został on zdjęty? Co było w nim takiego, że użytkownik E__S stwierdził, że zgłosi go do YouTube'a i właśnie usunie go? Generalnie w moim filmie był zawarty klip, w którym był fragment E__S live'a, na którym to generalnie była cała sytuacja właśnie i chciałem go wam po prostu pokazać. Nie wiedziałem generalnie wtedy, że tak to się właśnie potoczy, że film zostanie usunięty, więc po prostu chciałbym was o tym dzisiaj poinformować w tym oto filmie, że pan E__S usunął mój film. I generalnie, co? W dzisiejszym filmie chciałbym jeszcze powiedzieć, że ten film właśnie nie ma na celu nikogo oczernić, ani obrazić, ani nic z tych rzeczy. Ten film jest pewnego rodzaju kontrowersją i generalnie, jak pewnie wiecie, wczoraj no generalnie widz mógł się po prostu poczuć poszkodowany, więc stwierdziłem, że nagram ten film, żeby pokazać wam to, jak właśnie to się potoczyło. No i generalnie wczoraj, gdy jeszcze byłem na live'ie właśnie oto tego twórcy na Anarchii, to słyszałem już informację, że E__S będzie chciał ściągnąć mój materiał. Więc generalnie co? Ja myślałem na początku, że no jeśli to zrobi, no to odwołam się od tej decyzji. No i tak zresztą chyba zrobię, żeby przywrócić wam ten materiał. Możliwe, że cała sytuacja będzie miała miejsce, w sensie jakby cała sytuacja będzie eskalowana poprzez sąd lub inne takie rzeczy. Więc generalnie, co jeszcze wam mogę powiedzieć, no. Cały materiał, który wczoraj był wstawiony, no został po prostu usunięty. Klip, który tak samo pobrałem i wstawiłem go do swojego filmu z osoby, która była wtedy poszkodowana poprzez właśnie tą sytuację, też został usunięty. Miał on na tamten moment 7000 wyświetleń i tak samo jak mój film ponad 300 właśnie lajków. I pan S, oba te filmy, mój i tego oto pana, generalnie nick tego pana to Essa Milan, no zostały po prostu usunięte z tej platformy i Co? Chciałem was właśnie o tym powiadomić, że pan S zdecydował się usunąć te oto filmy. Proszę was też o jakiekolwiek nagłośnienie tej sprawy, aby trochę więcej osób się o tym dowiedziało. Generalnie wygląda to tak, jakby widz miał zostać oszukany. Czy tak było, to już możecie sami stwierdzić, ale wygląda to też tak, jakby E podłoga podłoga S próbował ukryć to, co stało się naprawdę, więc to są bardzo ważne słowa, co teraz powiedziałem. To wygląda na takie, jakby to miało właśnie być. Czy tak było, to już możecie określić sami. Generalnie po publikacji tego filmu możecie wbić też na mojego Discorda, do którego macie link w przypiętym komentarzu. Będą tam dalsze aktualizacje o tej właśnie sprawie tutaj, co będzie się dalej działo, co będzie tutaj dalej się robiło i tak dalej, i tak dalej. Więc co jeszcze mogę wam tutaj powiedzieć w tym filmie? Chyba to tyle. Będzie to taki krótki, po prostu luźny materiał o tym, co właśnie się wydarzyło. I chciałem wam też w sumie podziękować za wynik, który udało się zrobić pod wczorajszym materiałem, bo udało wam się w niecałe 14 godzin po prostu rozwalić system, bo wbiliście pod moim filmem ponad 350 lajków i 2,5 albo 3000 nawet wyświetleń. Więc mam nadzieję, że w tym filmie tak samo, mam nadzieję, że pomożecie z tym właśnie faktem, co tutaj się stało. I co? Na Discordzie będzie więcej info, czy sytuacja będzie kontynuowana przez sąd lub inne organy. Ale póki co ja będę się z wami żegnał. Życzę wam miłego dnia, miłej kolacji, miłego śniadania, miłego obiadu, czegokolwiek, co tam właśnie będziecie sobie porabiać. Możecie wbijać na Discorda, zachęcam, nie zmuszam. No i co? Ja na razie co? W sumie spadam, żegnam się z wami. No i elo elo, 320, yo!